Jeśli dotrwasz do końca tego filmu, to dowiesz się dokładnie, jak stworzyć atrakcyjną ofertę high ticket, za którą potencjalni klienci będą gotowi zapłacić Tobie od dwóch do sześciu tysięcy złotych, nawet jeśli nigdy wcześniej nie sprzedawałeś online. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Marcin Klupś i pomogę już ponad siedemdziesięciu trenerom pozyskać klientów i zbudować biznes oparty o skuteczny marketing. Zapewne wielokrotnie słyszałeś już o trendzie ofert high ticket, który zalewa nas z zachodniego rynku. Podczas gdy u nas ten koncept jest nadal czymś nowym, dla wielu osób nawet czymś dość dziwnym, to w Stanach czy nawet innych krajach Europy całkowicie normalne jest to, że trener online bierze od swoich klientów za ofertę od dwóch, trzech do nawet pięciu tysięcy euro czy dolarów. Ale Marcin, w jaki sposób ja mogę brać tyle za swoją ofertę? Zacznijmy tutaj od punktu pierwszego. Po pierwsze, taka najpopularniejsza rzecz. Nie musisz mieć gotowego produktu, aby zacząć go sprzedawać. Większość osób zaczyna od tego, aby stworzyć produkt, który będzie idealny i będzie świetnie dopracowany, jeszcze zanim w ogóle go sprzedadzą. I to jest klasyczny błąd, ponieważ oferta ma znaczenie nie tylko wtedy, kiedy ją już dostarczasz, albo nie ma, ma znaczenie nie tylko wtedy, kiedy sprzedajesz ją typowo na rozmowie sprzedażowej swojemu potencjalnemu klientowi, ale oferta determinuje cały twój przekaz reklamowy. Oznacza to, że jeśli chcesz w ogóle myśleć o tym, aby sprzedawać swoją ofertę na tak zwanym zimnym ruchu, czyli do osób, które ciebie nie znają, nie kochają, nie ufają i do osób, które będziesz, które umożliwią ci po prostu większą skalę, to musisz mieć coś, co jest atrakcyjne i coś, czego ludzie faktycznie chcą. Więc pierwszy krok do tego, aby dowiedzieć się, czego ludzie faktycznie chcą, to jest odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki największy problem możesz pomagać rozwiązywać oraz komu, oraz jakie osoby mają ten największy problem. I tutaj możemy polecieć najbardziej generycznym i prostym przykładem. Weźmy sobie na przykład mężczyznę po trzydziestce albo w ogóle mężczyzn po trzydziestce. Pada im testosteron, starzeją się, wszystko poświęcili karierze i nie mieli czasu, by zadbać o siebie i nagle okazuje się, że mogą zmagać się z różnymi problemami, które ty jako trener online jesteś w stanie rozwiązać. Ok, więc zacznijmy sobie od problemu głównego, czyli problemu, który możemy uznać sobie za problem takiej pierwszej warstwy wejściowej, coś, o czym może powiedzieć ci każdy i coś, co czasami widać na pierwszy rzut oka, w tym przypadku nadwaga, wystający brzuch. I to są tak zwane problemy pierwszego rzędu, czyli coś, co jest zewnętrzne, coś, co widać, ale coś, co nie jest powiązane zbyt mocno z uczuciami. Po prostu sobie jest, po prostu każdy to też widzi. Więc to może być w tym przypadku nadwaga i wystający brzuch. Jeśli my mamy problem z nadwagą czy z wystającym brzuchem, to to samo w sobie nie jest w większości motywatorem tych osób, żeby zmienić tą sytuację. Motywatorem może być na przykład problem emocjonalny czy problem społeczny. Przykładowo niska pewność siebie w relacjach na przykład z kobietami, wstyd rozebrać się na plaży lub na basenie, wakacje, idą wakacje, więc to może być poważny problem. Unikanie zdjęć, lustra, unikanie sytuacji towarzyskich, kompleksy wobec, wobec atrakcyjniejszych, młodszych mężczyzn, poczucie bycia niewidzialnym albo niewystarczającym społecznie lub nieseksownym. Utrata autorytetu jako ojciec, partner, to jest bardzo duży problem dla, dla mężczyzn i dla ojców przede wszystkim, czyli dzieci nie biorą przykładu, czy partnerka traci pociąg i to są skutki, które mają wpływ na całe życie i mają dość mocny, druzgocący wpływ emocjonalny i jest to dość poważny emocjonalny problem, więc my już nie sprzedajemy pod to, że okej, masz nadwagę i masz wystający brzuch, tylko my sprzedajemy pod to, że okej, ty tracisz swój autorytet jako ojciec, twoja partnerka traci do ciebie pociąg. To są dużo poważniejsze problemy. I problemy trzeciego rzędu, czyli problemy zdrowotne i energetyczne, w tym przypadku pod, w ofertach pod branżę fitness, ofertach high-ticketowych bardzo łatwo jest nam dobrać problemy zdrowotne i energetyczne, bo one tutaj po prostu występują. Jeśli mielibyśmy ofertę B dwa B, czyli ja załóżmy pomagam tobie zarabiać więcej, bo ty masz jakiś biznes i rozwiązuje jakiś problem w twoim biznesie, no to ty nie masz zwykle problemu zdrowotnych, energetycznych. Oczywiście można to też powiązać sprytnie w taki sposób, że ja zwalniam tobie czas, a dzięki temu, że ty pracujesz mniej, to to też ma wpływ na to, że ty na przykład możesz zadbać o swoje zdrowie. Okej, to też jest pewien pośredni wpływ na to, że twoje, twoje życie zdrowotne i energetyczne się po prostu poprawia, okej? Więc problemy takie jak szybkomęczliwość, zadyszka przy wchodzeniu po schodach, bóle pleców, bóle kolan, bóle stawów, problemy z libido i z erekcją, słaby sen, bez re- brak regeneracji, wahania cukru, ciśnienia, problemy metaboliczne, podwyższone ryzyko chorób serca, cukrzyca, uzależnienie od cukru, napojów energetycznych, wiele, wiele, wiele innych tego typu problemów i są to dość popularne problemy i problemy przykładowo z libido czy problemy z erekcją również możemy podpiąć pod problemy emocjonalne i społeczne, dlatego że to ma prawdopodobnie też wpływ na relacje z partnerką u takich mężczyzn. Czyli w tym momencie już mamy masę problemów, pod którymi możemy układać przekaz reklamowy, przekaz marketingowy. Natomiast po pierwsze, wiemy już, że wiemy, że jest dużo osób, które mają ten problem, które mają te problemy. Wiemy, kto ma konkretnie ten problem, czyli wyznaczyliśmy sobie osoby, które mają ten problem i wyznaczyliśmy sobie te problemy. Ale co najważniejsze, wiemy również, że dla tych osób ten problem jest na tyle palący, że będą po prostu gotowe nam zapłacić za ofertę high ticket kwoty, które są high ticket, dlatego że to jest problem, który jest bardzo mocno palący. I teraz tworzenie ofert high ticketowych dla ekspertów z branży fitness i wellness jest generalnie dość proste, ponieważ jest wiele osób, które mają palący problem i problemów jest bardzo dużo i są to osoby, które są gotowe zwykle zapłacić za rozwiązanie tego problemu. Z drugiej strony podam Ci jeszcze jednak zaraz przykład oferty, która po prostu nie będzie działała i podam Ci przykład takiej idealnej oferty, coś co często widzę i coś co, co też często jest popularnym błędem, czyli ktoś wpada na jakiś pomysł, ktoś wpada na pomysł, który jest dość dziwny, ale w jego głowie ten pomysł wygląda, jakby był genialny, jakby to było coś, czego nikt inny nie ma. Tylko często problem polega na tym, że nikt inny tego nie ma, bo nikt inny tego nie sprzedaje, bo to po prostu nie działa na reklamach, więc nikt inny nie wie i nawet jeśli inne osoby miały takie pomysły, to ty po prostu o tym nie wiesz. Bo jeśli ktoś się z tym nie reklamuje, to to może być taki prosty wskaźnik i to może być już pierwsza rzecz, która oznacza, że ta oferta prawdopodobnie nie zadziała. Najprościej jest po prostu popatrzeć na to, co inne osoby sprzedają, prawda? Więc oto przykład oferty, która po prostu nie zadziała. Ośmiotygodniowy coaching online, jeden na jeden z oddechu i świadomego dotyku dla mężczyzn po trzydziestce. I już prawdopodobnie, jeśli to widzisz, może to wyglądać dla Ciebie dość abstrakcyjne, natomiast to jest też dobry znak. To się nie sprzeda na zimnym ruchu. Dlaczego? Po, po pierwsze, problem nie jest realnie odczuwany przez grupę docelową. Znaczy, po pierwsze, ta oferta to jest taka oferta w formie one-linera, akurat nie ma tutaj zbyt dużo opisane, natomiast powiedzmy, że to po prostu jest ośmiotygodniowy coaching ze świadomego dotyku dla mężczyzn po trzydziestce. To nie jest problem, który jest realnie odczuwany przez grupę docelową i prawdopodobnie świadomy dotyk nie jest potrzebą większości mężczyzn po trzydziestce. Większość mężczyzn po trzydziestce nie budzi się rano z myślą, potrzebuje świadomego dotyku. Zbyt ezoteryczne, niejasne benefity, czyli to jest też często taka rzecz, czyli bardzo często widać to wśród coachów, coachów z kategorii coachingu relacji bardzo często, bo w przypadku zdrowia, w przypadku branży fitness zwykle jest to troszeczkę bardziej jasne, natomiast w przypadku coachów, którzy zajmują się relacjami, bardzo często spotykane są takie oferty, gdzie one są bardzo niejasne, są używane jakieś takie fancy, dziwne nazwy, e, dotyczące jakichś procesów, odblokowywania świadomości i tak dalej, i tak dalej. I problem z tym jest taki, że okej, to jakby samo w sobie ma prawo zadziałać, tylko nie tak, jak jest opisane słowami często przez osobę, która zajmuje się tą ofertą. Czyli ludzie zbyt bardzo szczegółowo to opisują lub zbyt bardzo fachowym językiem i ludzie w ogóle nie wiedzą, okej, ale co mi to da? Jaki problem to rozwiąże? Jakby to nie ma żadnego sensu, prawda? Więc niejasne benefity, brak konkretnego efektu, który można sobie wyobrazić, co, co mi to da, że będę wiedział, jak się świadomie dotykać. Jakby nie ma żadnego jasnego benefitu, prawda? Brak dopasowania językowego. Faceci nie używają pojęć typu połączenie z ciałem czy energetyczne blokady. To jest też bardzo częsty problem. I cena nieadekwatna do postrzeganej wartości. Teraz, niezależnie od tego, jaką byśmy cenę za to wzięli, niezależnie od tego, nie rozwiązuje to żadnego dużego, palącego problemu wśród tej grupy docelowej, więc nie zapłacą ci za to nawet złamanego grosza. Ty możesz sprzedawać to nawet za dwieście złotych i tak prawdopodobnie tego nie sprzedasz. Więc trudne do zrozumienia i zracjonalizowania, a zakup oferty high ticket, zapłacenie komuś kilku tysięcy złotych minimum wymaga logicznej, jednocześnie motywacji, ale też emocjonalnej motywacji. Tutaj nie ma ani jednej, ani drugiej, więc taki częsty błąd, najczęstszy błąd u większości osób, szczególnie które zaczynają, to jest próba sprzedaży czegoś, co u Ciebie w głowie wygląda generalnie na genialny pomysł, ale w praktyce ludzie po prostu tego nie chcą. Ok, teraz tutaj mamy taki, taka grafika w formie tego, o co chodzi z ofertą high ticket i w jaki sposób można zbudować ofertę transformacyjną. Zacznijmy od tego, że po lewej są potencjalni klienci przez, przed przejściem przez Twoją ofertę, czyli mamy obecny stan klienta, no i tutaj mamy wszystkie problemy, z jakimi on się zmaga, czyli to, z czego wychodzimy, jaki jest punkt wyjścia, z czego my tego klienta chcemy zabrać. Potem mamy proces, czyli Twoją ofertę, czyli przez co ta osoba musi przejść, aby znaleźć się w stanie, który jest dla niej wymarzony. Czyli musimy też wiedzieć, jaki jest zwykle wymarzony stan tej naszej grupy docelowej, czyli ten mę- tych mężczyzn po trzydziestce. To wiadomo, w zależności od tego, do jakich osób będziemy trafiać, osoba, której, której, dla której największym problemem jest niska pewność siebie w relacjach z kobietami, no to wymarzony stan dla niej zwykle będzie odwróceniem tego problemu i najczęściej tak jest, czyli czuje się pewny siebie, atrakcyjny i pożądany, kobiety mnie zauważają, a partnerka znowu patrzy na mnie z podziwem, ok? I to można osiągnąć poprzez ofertę fitnessową. Bo jeśli ktoś ma problem z nadwagą i wystającym brzuchem, to do tego benefitu prowadzi oferta fitness w tym przypadku. Więc taka oferta może trwać od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu dni. Zwykle taki sweet spot, najpopularniejszy czas, no to wiadomo, to jest dziewięćdziesiąt dni, yy, dlatego że to jest taki optymalny czas, który jednocześnie jest dość krótki. Z drugiej strony jesteś w stanie pomóc klientowi osiągnąć jakieś rezultaty w tym czasie. Yy, Ja bardziej preferuję czteromiesięczny proces, powiedziałbym, czyli to może trwać od dwóch miesięcy do pół roku, no i dwa sześć miesięcy, czyli właśnie sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu dni to jest taki optymalny czas, przez który może trwać ten przejazd tym Twoim pojazdem, czyli Twoją ofertą, transformacja za pomocą Twojej oferty. No i tutaj właśnie jeśli chodzi o to, czyli ten Twój pojazd do dostarczania rezultatu, tutaj właśnie Twoją rolą jako eksperta jest sprawić, aby ta osoba przeszła przez coś, co sprawi, że ona przejdzie od tych problemów do wymarzonego stanu w określonym czasie. I to może trwać sześćdziesiąt dni, to może trwać dziewięćdziesiąt dni, to może trwać sto dwadzieścia dni, to może trwać sto osiemdziesiąt dni, czasami to może trwać nawet dłużej. Natomiast czym, jak już dłuższe są oferty powyżej pół roku, one są mniej skuteczne, ok? Więc taki, taki sweet spot, czyli taki idealny powiedzmy czas, no to to jest trzy cztery miesiące zwykle. To jest taki idealny czas, dlatego że jesteś w stanie zapewnić jakieś tam rezultaty.
Oczywiście celujemy w to, żeby one były jak najlepsze, ale jednocześnie to jest dość atrakcyjne dla tych osób, ok? Więc musimy znaleźć złoty środek pomiędzy tymi dwoma rzeczami. No i teraz tak, jak mamy ten pojazd do dostarczania rezultatu, to ty musisz się zastanowić przede wszystkim, co musi znaleźć się, po te, na, co musi znaleźć się na drodze, aby po przejściu tej drogi ta osoba osiągnęła ten efekt końcowy. Czyli żeby ta osoba, żeby ta osoba, załóżmy, no mamy taki przykład najczęstszy. Przychodzi chudy chłopaczek i chce się stać dziczkiem, chce po prostu sobie przytyć, zbudować masę mięśniową. Co musi się stać po drodze, jakie ona musi zaliczyć checkpointy, co ona musi robić pomiędzy tymi checkpointami i tak dalej, i tak dalej, żeby, żebyś ty jako ekspert czy ekspertka miał pewność, że doprowadzisz tą osobę do tego stanu. Okay? Czyli ty musisz wiedzieć, w jaki sposób masz tą osobę doprowadzić. Teraz, co możesz zrobić, żeby to, co możesz zrobić, żeby to zrobić? Zacznijmy może sobie od takich podstawowych składowych pojazdu, czyli podstawowych składowych tej oferty, co ty możesz zapewnić, w jaki sposób, co możesz ogólnie zapewniać tym osobom, żeby mieć jak największą pewność, że ta osoba dojdzie do tego swojego celu. Ok, więc mamy podstawy, czyli podstawy składowe pojazdu. Zacznijmy sobie od totalnej podstawy w, w branży fitness, w branży fitness plan treningowy co cztery sześć tygodni, aktualizacja, totalna podstawa i to jest jakby wiadome, tutaj nie ma dodatkowego tipu, po prostu każdy wie. Plan treningowy, który jest najlepiej dobrany indywidualnie. Jeśli ty bierzesz pieniądze high ticket i robisz komuś plan treningowy, kopiuj i wklej. Jeśli on dostarcza rezultaty i masz pewność, że to jest najlepszy absolutnie plan treningowy, jaki możesz dobrać dla danej osoby, no to okej, no to spoko. Natomiast jeśli to jest plan treningowy kopiuj i wklej, no to mamy po prostu problem. Uh, dlatego, że okej, jeśli jesteś, no jeśli jesteś psychopatą, to prawdopodobnie nie, nie będziesz mieć wyrzutów sumienia, natomiast jeśli bierzesz od kogoś x pieniędzy i to jest dużo pieniędzy, to raczej powinieneś mieć takie poczucie w sobie, żeby dostarczać im absolutnie najwyższą jakość, jaka jest tylko możliwa, a nie porównywać się do osób, które biorą dwieście czy trzysta złotych za prowadzenie, prowadzenie online, które polega na tym, że dostają po prostu kopiuj wklej plan treningowy w Excelu. Druga rzecz, plan dietetyczny. Teraz jeśli chodzi o plan dietetyczny, to już mamy pewien tip. Jeśli chodzi o plan dietetyczny, albo bazujesz na kaloriach i makroskładnikach, czyli tak bardzo prosto, albo robisz custom plan dietetyczny, czyli całkowicie plan dietetyczny od zera, z przykładowymi lub z góry określonymi posiłkami. No tutaj jeśli chodzi o to taki bonus, to polecam na pewno mieć, na pewno musisz mieć w takim programie, znaczy musisz, musisz, nie musisz. Ja miałbym w takim programie u siebie na pewno całą bibliotekę z przykładowymi pomysłami na, z przykładowymi przepisami, rozpisane makro, generalnie wszystkie tego typu rzeczy, w jaki sposób sobie to dobierać, w jaki sposób dokładnie robić, czyli w jaki sposób zaplanować te posiłki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co jest po prostu do tego potrzebne, tak żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie, według tego, co na przykład lubi, albo jakie smaki lubi, albo jakie ma właśnie preferencje smakowe. Kolejna rzecz, cotygodniowe meldunki, czyli check-ins. Jeśli chodzi o to, to tutaj polecam taki mechanizm, że po prostu klienci wypełniają formularz, to może być Typeform, to może być Jotform, to może być Google Forms, dokładnie z wszystkimi statystykami i odsyłasz im Looma. Loom to jest taki program do nagrywania, jak e, dokładnie tym samym programem nagrywam generalnie większość swoich e, filmów. Albo odpisujesz wiadomościami, natomiast staraj się nie robić rozmów jeden na jeden. Na początku możesz robić rozmowy jeden na jeden, na początku nawet zalecałbym robić rozmowy jeden na jeden, dlatego że w ten sposób najwięcej się dowiesz, w ten sposób najwięcej wyciągniesz doświadczenia z rzeczy, które ty musisz potem zautomatyzować i jakie problemy mają te osoby, czego one potrzebują najbardziej.
Najwięcej rzeczy dowiesz się właśnie z rozmów jeden na jeden. Więc na początku rób rozmowę jeden na jeden, natomiast, natomiast potem, potem polecam to zautomatyzować właśnie w taki sposób, żeby odsyłać po prostu tym klientom Looma, czyli odsyłać im personalizowane nagrania, natomiast nie wskakiwać na rozmowy jeden na jeden, które często się przedłużają, z każdym musisz robić to samo i tak dalej, i tak dalej, bo ty jesteś w stanie całą wiedzę, którą oni potrzebują, przekazać w dziesięciominutowym nagraniu czy w pięciominutowym nagraniu po odsyłce takiego właśnie meldunku. Dzienne wsparcie, Telegram, WhatsApp, bardzo proste. Polecałbym tutaj do dwudziestu czterech godzin po prostu odpisywać. Przede wszystkim ustalić na początku zasady dotyczące tego, do jakiego czasu odpisujesz, żeby nie było tej sytuacji, że ktoś oczekuje, że ty będziesz odpisywać do piętnastu minut, a jeśli tego nie ustalisz, no to są osoby, które mogą się czegoś takiego na przykład spodziewać, więc musimy mieć to na uwadze, więc do dwudziestu czterech H odpisuj, ale rób to w określonych godzinach, na przykład tylko między ósmą a dziesiątą, bo to umożliwi Ci poświęcanie temu mniej czasu, bo masz presję, aby ok-, odpisać po pierwsze w określonych godzinach, a po drugie nie masz takiej presji, co jest częstym błędem, że piszą do Ciebie osoby i Ty chcesz im odpisać jak najszybciej, więc jeśli Ty nie jesteś w stanie się skupić na żadnym zadaniu, bo jeśli do Ciebie pisze jedna osoba jedenasta piętnaście, druga pisze jedenasta czterdzieści cztery, Ty co piętnaście minut jesteś rozproszony i co piętnaście minut wskakujesz, żeby odpisać komuś na krótką wiadomość. To nie ma sensu. Długoterminowo się zajedziesz, nie będziesz w stanie wykonywać innych zadań, bo po prostu będziesz cały czas odpisywać, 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 bo będziesz chciał czy chciała robić to jak najszybciej, więc tego absolutnie nie robimy. A, więc przyzwyczaj do także ludzi, że jeśli chcą mieć odpowiedź, to dostaną ją wtedy, więc nie wejdą ci po prostu na głowę. Dlatego odpisuj do dwudziestu czterech godzin, ustal sobie na początku takie zasady. Punkt piąty, oprócz dziennego wsparcia mamy tutaj również community group, czyli po prostu grupę, grupę z ludźmi na Telegramie lub grupę z ludźmi na WhatsAppie, w zależności od tego, jaki komunikator wybierzesz. Może to być również grupa z ludźmi na Slacku, też nie ma z tym żadnego problemu, chociaż Slack jest taki bardziej B dwa B, a, bardziej biznesowy, ale też się sprawdzi jak najbardziej. I teraz jeśli chodzi o to, to nie musisz mieć, nie wiem, tysiąca klientów, nie musisz mieć stu klientów, nie musisz mieć nawet dziesięciu klientów, aby stworzyć coś takiego. Więc post-, postaraj się, żeby ludzie konwersowali z sobą i żeby były poruszane różne tematy. Przykładowo, jeśli otrzymujesz od jakiegoś podopiecznego, podopiecznej dość generyczne pytanie, yy, to jest dość proste pytanie, to odpowiedz wtedy na grupie. Na przykład otrzymujesz na priv takie pytanie, odpowiedz na nie na grupie, tak żeby inni też mogli wyciągnąć z tego wartość. Możesz dodać tam na starcie osoby, rodziny, znajomych, a, czyli jakieś osoby, które już znasz, które mogłyby po prostu pomóc ci to jakoś rozruszać, tak żeby one również tam konwersowały. Jeśli masz jakiegoś znajomego, który na przykład, e, też się tym pasjonuje, tym tematem, to czemu by go tam nie dodać, po prostu, żeby mógł sobie konwersować i żeby ci w ten sposób pomógł. Jeśli nie masz zbyt wielu klientów na tym etapie, to to jest bardzo dobre, bardzo fajne wyjście, żeby w ten sposób to zrobić. Oprócz tego community, community calls, czyli rozmowy grupowe. Mm, jeśli chodzi o rozmowy grupowe, to one mogą być bardzo fajnym elementem dodatkowym, czyli jeśli masz do przekazania wartościową wiedzę, ale wiesz, że większość nie obejrzy jej na przykład w formie wideo, a czasami tak jest, to robisz proste prezentacje w Canvie, one mogą być dosłownie gotowe, e, i co jakiś czas po prostu powtarzane, takie na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. I reszta to jest po prostu Q and A, pytania, odpowiedzi. Generalnie większość takich rozmów grupowych powinna opierać się na Q and A, czyli na tym, żeby osoby mogły wyciągnąć od ciebie na bieżąco jakąś wartość lub mogły zadać jakieś pytania, które są specyficzne na przykład dla ich przypadku.
Dlatego, że pamiętaj o tym, że jeśli ty chcesz się skalować, jeśli chcesz pozyskać więcej niż trzech klientów na taką ofertę, czy więcej niż dziesięciu klientów na taką ofertę, to pamiętaj o tym, że każdy kolejny klient to będzie dodatkowa rzecz, którą ty musisz zrobić. Więc jeśli ty masz bardzo wiele takich rzeczy, które robisz stricte jeden na jeden, typu przekazywanie całej wiedzy, to jest w ogóle niedopuszczalne moim zdaniem, żeby przekazywać całą wiedzę na rozmowach na przykład. Zamiast tego korzystasz po prostu z platform kursowych, czyli nagrywasz na przykład nagrania gotowe, nagrywasz dosłownie gotowy kurs lub coś, co nawet nie jest w formie kursu, bo to nawet nie chodzi o to, żeby to był kurs, tylko coś, co jest w formie takiego przewodnika, że okej, tu masz zrobić to, to, to i to, wysłać mi to, to, to i to, dzięki temu ja zrobię to, to, to i to. I w ten sposób te osoby po prostu się przesuwają z kolejnymi jakby punktami aktywacyjnymi, które muszą spełnić. Przykładowo muszą wysłać ci, nie wiem, jakiś raport, muszą wysłać ci jakąś rozpiskę dotyczącą tego, muszą wysłać ci jakieś testy na przykład motoryczne, jeśli jesteś trenerem motorycznym. To jest taki przykład i dzięki temu ty możesz dalej potem się przesuwać z tym. Ok, wysyłasz mi taki, taki test motoryczny, masz automatyzację, która na przykład sprawia, że ok, wysyła ci się na przykład na kanał na Slacka wiadomość, taka i taka osoba wysłała e, test motoryczny, sprawdź wyniki, odeślij Looma, coś w tym stylu. To już w zależności od tego, jakie masz, e, jakie masz te punkty, czyli co jakby będzie się znajdowało na tej drodze do celu tej osoby, prawda? No i punkt siódmy, Skool, Kajabi, czyli platforma szkoleniowa. Mogę to już ściągnąć. Teraz jeśli chodzi o platformę szkoleniową, powiedziałbym, że to jest taki totalnie podstawowy element, natomiast Skool kosztuje, Kajabi też kosztuje. Nie wiem, ile Kajabi kosztuje, wiem, że Skool kosztuje sto dolarów miesięcznie, czy tam dziewięćdziesiąt siedem, czy dziewięćdziesiąt dziewięć, bodajże dziewięćdziesiąt siedem, a, więc to jest czterysta złotych miesięcznie, więc jeśli ty na razie masz dwóch klientów, to generalnie może nie opłacać ci się tak bardzo iść tego Skoola, natomiast jeśli tak chcesz to skalować, no to po prostu musisz tego Skoola, czy Kajabi, czy jakąś inną platformę szkoleniową prędzej czy później ogarnąć, bo nie można w nieskończoność, znaczy no teoretycznie można, ale w nieskończoność trzymać wszystko na Google Drive'ie, w jakichś folderach, jest to po prostu może nie tyle co nieprofesjonalne, co można to po prostu zrobić lepiej, może to wyglądać lepiej i może to generalnie zapewniać lepsze, lepsze doświadczenia twoim klientom, więc platforma szkoleniowa to raczej na dalszym etapie e, niż na początku, natomiast na początku możesz założyć grupę na Telegramie i to zdecydowanie polecam i tam przypiąć na przykład folder w Google Drive z najważniejszymi materiałami, czyli jeśli masz jakiś folder, gdzie masz najważniejsze materiały, albo masz po prostu jeden folder, gdzie jest dziesięć nagrań, tytułujesz każde nagranie, nagranie numer jeden, nagranie numer dwa, nagranie numer trzy i tak dalej i wrzucasz to po prostu jako przypięte na grupę na Telegramie, dzięki czemu inne osoby mogą sobie na to zajrzeć, mogą sobie po prostu z tamtego poziomu to e, oglądać, więc to jest też fajna, fajna rzecz. Teraz prawdopodobnie po obejrzeniu tego filmu nasuwa Ci się na myśl kilka pytań, typu ile to może kosztować, ile ja powinienem, Marcin, za to brać, ile to w moim przypadku powinno trwać, jakie punkty aktywacyjne powinienem dobrać, co powinno być na tej drodze tego klienta, jak dobrać niszę, jak dobrać to, jak dobrać tamto, pod jakie problemy sprzedawać i tak dalej, i tak dalej. Niestety w tym filmie nie jestem w stanie odpowiedzieć na to wszystko, bo ten film musiałby trwać z trzy godziny. Natomiast jeśli masz jakieś pytania konkretne, to możesz teraz napisać je w komentarzu, czyli zadać te pytania w komentarzu i chętnie na nie odpowiem.
Jeśli jesteś trenerem personalnym, trenerem online lub chcesz zostać trenerem online, chcesz przejść z treningów personalnych na treningi online, a raczej na budowanie oferty high ticket po to, żeby skalować swój biznes online do fajnych liczb, to możesz teraz z pierwszego linku w opisie zarezerwować bezpłatną konsultację ze mną, na której sprawdzimy, czy jestem w stanie Ci pomóc. Jeśli tak, to wtedy pokażę Ci, w jaki sposób pomagamy naszym klientom zrobić dokładnie to, co pokazywałem w tym filmie. To jest tyle. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu i do następnego.